Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego jest jednostką samorządową, podległą zarządowi województwa, w naszym przypadku podlaskiego oczywiście. I celem głównym jest prowadzenie egzaminów teoretycznych i praktycznych na prawo jazdy wszystkich kategorii pojazdów samochodowych. Ale to nie jedyna działalność, bo ustawowo nałożono na nas również obowiązek prowadzenia działalności szkoleniowej w zakresie szkolenia tych, którzy przekraczają limit punktów karnych, jak też szkolenie z zakresu kierowania ruchem drogowym, a także szkolenia kandydatów na egzaminatorów na prawo jazdy. A dodatkowo możemy prowadzić szereg jeszcze innych szkoleń, o których za chwilkę powiemy szerzej.
Ósemka młodych ludzi przystępuje w tej chwili do egzaminu. Bardzo są zestresowani.
Ja myślę, że raczej nie powinni być zestresowani, bo te pytania są ogólnodostępne, wiedza na pewno tych młodych ludzi jest wystarczająca i myślę, że tutaj będzie 100% wyników pozytywnych na tym egzaminie.
Czy to w ten sposób pan już niejako zantycypował te wyniki, z góry przewidział je, czy pan po prostu ich zna dobrze?
Znaczy ze statystyki, która obecnie wynika, jest 80% zdawalności egzaminów teoretycznych, a w większości ostatnio na egzaminach, jak przebywam, te egzaminy są nawet w 100% pozytywne z wyniku teoretycznego. Egzamin polega na rozwiązaniu 18 pytań i udzieleniu prawidłowo 16 odpowiedzi. Jeżeli któraś z osób udzieli tylko 15 prawidłowych odpowiedzi, no niestety uzyskuje wynik egzaminu negatywny.
Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego w Suwałkach organizuje między innymi szkolenia z zakresu ratownictwa medycznego. I organizujemy szkolenia udzielania pierwszej pomocy oraz szkolenia, że tak powiem, bardziej skomplikowane, wymagające egzaminu. Szkolenia z tytułu udzielania pierwszej pomocy z tytułem ratownika medycznego. I właśnie znajdujemy się w sali, która jest odpowiednio do tego wyposażona, ma odpowiednie certyfikaty i zezwolenia na prowadzenie tego typu szkoleń.
I czego tutaj panowie uczycie?
Tak jak tytuł szkolenia został tutaj określony, szkolimy właśnie z zakresu udzielania pierwszej pomocy, która w przypadku działalności naszej branży samochodowej no jest niezwykle ważna, bo wiadomo, kierowcy. Poza tym udzielamy takich szkoleń też innym jednostkom.
Czy wszyscy, którzy ubiegają się o prawo jazdy, muszą przejść taki kurs, czy tylko mogą?
Nie, nie, nie. Ten kurs nie jest wymagany w przypadku kandydatów na kierowców.
A powinien?
To znaczy, no jest zalecany, tak bym powiedział.
W przyszłości?
Chodzi o to, żeby zwłaszcza kierowcy zawodowi takie przeszkolenie przeszli, dlatego że to jest ich zawód. Oni pracują praktycznie
No tak.
całe życie w ruchu drogowym, gdzie te zdarzenia następują, więc są często pierwszymi osobami, które spotykają się, prawda, w sytuacji, gdzie wymagane jest udzielenie pomocy medycznej.
Rozumiem. Panie dyrektorze, tutaj te pomoce, czy to jest nowoczesna sala, czy taka raczej jedna z tych starszych?
Nie, nie, nie. To jest nowoczesna sala, wyposażenie w pełni spełnia.
Na zachodzie nie mają lepszych.
Nie, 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 nie.
W Białymstoku też.
Bo tutaj nie chodzi. No jeżeli mają to podobne, powiedzmy. Natomiast tutaj nie chodzi o to, żebyśmy szkolili lekarzy, prawda? Chodzi o ratowników medycznych, którzy udzielą właśnie tej pierwszej pomocy przed profesjonalistami, którzy już dalej będą kierowali właśnie tą akcją pomocową.
No tak.
Ta oferta jest już szeroka, a będziemy ją rozszerzali. W tej chwili jesteśmy na etapie załatwiania wszelkich niezbędnych formalności związanych z rozszerzeniem również szkoleń o ofertę operatorów maszyn z zakresu budownictwa, czyli spycharek, koparek, ładowarek, jak też innych mniejszych, powiedzmy, maszyn, które służą, są wykorzystywane w budownictwie. Tutaj dopracowujemy porozumienie z Instytutem Mechanizacji Budownictwa i Górnictwa Skalnego w Warszawie. Będziemy jakby taką terenową placówką tej instytucji.
A ponieważ ich uprawnienia są honorowane w całej Europie, więc no, będziemy chcieli również z taką ofertą wyjść poza obszar tylko województwa naszego i Polski, a właśnie na teren Litwy, by też przygotowywać kadry w tym zakresie. Także ta działalność się rozszerzy.
Rozumiem, że nie dokładacie, że województwo podlaskie nie dokłada do WORD-u.
Nie, nie dokłada i to jest no, z jednej strony złe, bo można by było coś może więcej jeszcze zrobić, natomiast istota funkcjonowania wojewódzkich ośrodków ruchu drogowego z założenia jest taka, że mają się one po prostu same utrzymać, czyli sfinansować z prowadzonej działalności i to jakby wyznacza tę metodę, którą musimy, jeśli chodzi o gospodarkę finansową, prowadzić. Nadwyżki, które wypracowujemy, to przede wszystkim właśnie na poprawę bazy istniejącej, a więc utrzymanie środków transportowych, samochodów i tak dalej, jak też obiektów egzaminacyjnych, placu manewrowego, budynków, garaży i z tym związanych, a z kolei nadwyżki, które powstają, właśnie przeznaczamy na działalność związaną z poprawą bezpieczeństwa w ruchu drogowym. I to zarówno wśród dzieci i młodzieży, jak też, co zresztą pokazujemy, co jakiś czas wspomagamy instytucje, które w tym zakresie działają, a więc na przykład wspieramy policję, bo tam na przykład kupowaliśmy już w przeszłości samochody, czy kupowaliśmy urządzenia do pomiaru prędkości, kamery i tak dalej. Także w tym zakresie dla Straży Pożarnej, dla tych, którzy biorą udział w ratowaniu już powiedzmy ofiar wypadków, choć nie jest to działalność profilaktyczna, ale też związana z minimalizowaniem jakby strat, skutków tych zdarzeń drogowych. Planów mamy wiele. Przede wszystkim chcemy dokończyć inwestycję polegającą na modernizacji Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego. Do tej pory wykonany został pierwszy etap tak zwany, czyli zmodernizowany został budynek administracyjno-szkoleniowy, egzaminacyjny, tu gdzie obsługiwani są klienci. Te warunki poprawiły się znacznie. Natomiast jeszcze pozostało uporządkować teren wokół, czyli wybudować budynek garażowy, taki, który spełniałby kryteria potrzeb naszych, jak też ogrodzić teren w całości, poprawić Tak jak powiedziałem, to wygląd, estetykę zewnętrzną, a także planujemy budowę miasteczka ruchu drogowego. Aktualnie WORD dysponuje mobilnym miasteczkiem ruchu drogowego, które może być składane, rozkładane w różnych punktach, ale chcemy stworzyć jedno takie profesjonalne miasteczko stacjonarne właśnie przy naszym obiekcie. Teren na ten cel został przewidziany w projektach, mamy już gotowy projekt i jeśli nie w tym, to w przyszłym roku, ponieważ tutaj liczymy na wsparcie finansowe środkami unijnymi i pewne procedury tam trwają. Nie wiem, kiedy to się zakończy. W każdym bądź razie jesteśmy przygotowani do budowy również tego miasteczka. I jeśli to zrobimy, to będzie takie zakończenie tego etapu inwestycji. Aczkolwiek w perspektywie czeka nas jeszcze dalsza jakby dalszy rozwój, dalsza rozbudowa, ponieważ wchodząca od przyszłego roku ustawa o kierujących obliguje przyszłych nowych kierowców do zaliczania tak zwanej części praktycznej na płycie poślizgowej i właśnie w związku z tym planujemy również przystąpić do realizacji takiego zadania, które by docelowo pozwoliło nam stworzyć ośrodek doskonalenia techniki jazdy, no przynajmniej w zakresie kategorii B, tak by wszyscy kandydaci, którzy zdają egzamin, mogli po tych 4-8 miesiącach przyjść i zaliczyć tę wymaganą część egzaminu czy ćwiczeń na płycie poślizgowej.